Oczy otworzone. Kazanie, które wygłosił Charles Haddon Spurgeon, z angielskiego przetłumaczył Jan Pindur. Rok przetłumaczenia tysiąc dziewięćset drugi. Oczy otworzone. Otworzył tedy Bóg oczy jej, że ujrzała źródło wody. Pierwsza Mojżeszowa dwadzieścia jeden dziewiętnaście. Na miejscu, gdzie Hagar stała, zawsze było źródło wody, choć go nie widziała. Bóg w tej chwili łona ziemi nie otworzył, ani też krynicy nie wyprowadził, bo tego nie było potrzeba. Ona tam była, choć dla praktycznych potrzeb nie istniała, bo jej nie widziano. Wodę z łągwi wypili, dziecię z pragnienia konało, matka na nogach się chwiała, a przecie w pobliżu wytryskało źródło. Trzeba było dwóch rzeczy, aby je ujrzała i aby istniało. A ponieważ istniało, trzeba było je ujrzeć, do czego ją Bóg miłosierny doprowadził, albowiem w tekście czytamy: otworzył tedy Bóg oczy jej. To była rzecz mała w porównaniu do stworzenia źródła, lecz Bóg nasz czyni rzeczy małe, równie jak wielkie, kiedy takowych potrzebujemy. Ten sam Bóg, co Morze Czerwone osuszył i nurty Jordanu płynące zastawił, otworzył oczy biednej kobiety. Ten Bóg, przed którym się góra Synaj kurzyła i trzęsła, któremu błyskawice i gromy towarzyszyły, ten teraz oczy kobiety otworzył. On prawdziwie także małe rzeczy czyni. On gwiazdy liczy, ale też włosy na głowie naszej. On cały ten wszechświat ze wszystkim utworzył, ale także każdą, choć najmniejszą kropelkę wody uczynił. On błyskawicami oświetla niebiosa, ale tak samo ubarwił skrzydełka małego motyla i stworzył rybeczkę, co w potoczku igra. On przygotował ogromną rybę, która Jonasza połknęła, ale też robaczka, co mu banię podgryzł. O, jak się On mile do nas poniża i o najmniejsze sprawy się stara. On dla swych dzieci nie tylko tłuste ciele gotuje, lecz także obuwie na nogi dawa. Drobne zdarzenia bywają niekiedy bardzo potrzebne. Są to zawiasy, na których wiszą drzwi wielkich wypadków. Jak często się zdarza, że przyszłość człowieka od jednej myśli nagle powziętej zawisła.
Słowo dziecięcia wpłynęło na losy wielkich narodów, wyraz, którego mówca, jak się powiada, przypadkowo użył, zagrzał narody do świetnych czynów i wstrząsł posadami najprzedniejszych mocarstw. Albowiem dziwnie ten niebieski Pan drobnych, wzgardzonych środków używa, by nimi ogromnych rzeczy dokonał. Tak otworzywszy oko Hagary, ocalił przez to potężny naród Ismaelitów, który po dziś dzień rolę swą odgrywa. Z najmniejszych rzeczy wielkie pochodzą. Są tu osoby, którym niewiele brakuje, by się do żywota wiecznego dostały. Trzeba im tylko otworzenia oczu. Niech im Bóg dobry tę łaskę wyświadczy, o niechaj uczyni, by niejedna dusza ujrzała zbawienie, przedże pragnący miałby dłużej czekać. Na samej granicy zbawienia stoją, niech im Bóg tylko oczy otworzy. My dziś o otwartych oczach pomówimy, a to w szerszem słowa tego znaczeniu i tego się spodziewamy, że Bóg widzącym i niewidzącym oko ich ducha otworzyć raczy. jeden. Na pierwszym miejscu zaznaczam, że gdyby oczy nasze były lepiej otworzone, daleko więcej rzeczy widzielibyśmy. Dziś widzenie nasze jest ograniczone tak w naturalnym, jak umysłowym i duchowym słowa znaczeniu. Gdy w jednym i drugim względzie widokrąg nasz się rozszerzy, cudowne odkrycia następują. Upodobało się Bogu rozszerzyć zakres widzenia naszego w świecie przyrody przez wynalezienie instrumentów optycznych. Jakież to musiało wywrzeć wrażenie, gdy ludzie, zestawiwszy odpowiednie szkła w pewną optyczną całość, po pierwszy raz przez nie na gwiazdy spojrzeli. Jakaż stąd zmiana w pojęciach naszych co do ciał niebieskich powstała, ileż pobożnych i pokory pełnych myśli obudziła. Gdy astronomowie, zwróciwszy teleskop na chmurki mgły, w dalekim przestworze się znajdujące, byli w stanie rozeznać, że się ta mgła składa z niepoliczonych milionów gwiazd. Jakiemż nabożeństwem do Boga Stwórcy byli uniesieni. O, jakże wielkim jesteś, Panie Boże, jak wielkie i dziwne są dzieła rąk Twoich. Niech imię Twe, Panie, na wieki wieków słynąć nie przestanie.
Nie inaczej było, gdy mikroskopy, czyli szkła powiększające wynaleziono. Któż kiedy pomyślał, że w kropelce wody istne cuda stworzenia Bożego istnieją? W maleńkich rozmiarach się tam znajdują, a jednak jak pięknie są wykonane. Któż przyszedł na myśl, jak misternie skrzydła małego motyla są ukształtowane. Mistrz najdoskonalszy wśród synów ludzkich nigdy podobnych rzeczy nie dokona. Najdelikatniejsze utwory artystów nie dadzą się zrównać z delikatnością stworzenia Bożego. Spędź wieczór jeden nad mikroskopem i oglądaj przezeń dzieła rąk Bożych. Niechybnie sobie westchniesz, wołając: Przewielki Boże! Nikt nie doścignie ani nie zgłębi mądrości Twojej, którąś w rzeczach wielkich i w rzeczach małych równie udowodnił. Tyś godzien chwały i uwielbienia za rzeczy wielkie i rzeczy drobne. Gdy bowiem mówimy, Tyś uczynił morze wielkie i szerokie i wieloryba, aby w niem igrał, to tak samo musimy dodać, mówiąc: wielkim jesteś, Panie, bo stworzył każdą kroplę wody i niezliczonymi żyjątkami napełniłeś ją. Tak oko cielesne szkłami otworzone cudowne rzeczy nam pokazuje. Stąd też wnioskujemy, że gdy Bóg oko ducha nam otworzy, oglądamy rzeczy, co nabożeństwem serce napełniają. Zdumiejemy się, gdy Bóg oczy nasze otworzy, abyśmy poznali drogi, którymi nas dotąd w życiu naszym wodził. Widzieliśmy je, bośmy niemi szli, ale co do mnie, bardzo oko moje było zamglone. Czy wyście także podobne doświadczenia zrobili? Nikt z nas jeszcze dotąd zupełnie nie przejrzał. Myśmy wszyscy pielgrzymowali, jakoby wśród mgły idąc. Nawet takie rzeczy, co nas obchodziły, nie stanęły dotąd wobec duszy naszej w świetle prawdziwem. A teraz, uszedłszy lat drogi czterdzieści, pięćdziesiąt albo siedemdziesiąt, gdybyśmy tak naraz całą tę pielgrzymkę w świetle prawdziwem ujrzeli, jakiż to szczególny musiałby być widok. Lata dzieciństwa w oświetleniu Bożem jakże inaczej się nam przedstawiają. Trudną z początku była nam walka o potrzeby życia, taką się nam zawsze wydawała, lecz teraz zaczynamy poznawać, że pożyteczną dla nas była, jak się w niej siły zahartowały. A nawet uciski i straty nasze, czy nam się dziś korzyścią nie wydają? Lub oczy nasze ledwie po części są otworzone.
Lecz przy tym wszystkim nie brak zagadek, których wytłumaczyć nie umiemy. Dlaczegoż Pan Bóg zabrał do siebie syna ukochanego, o którymśmy się spodziewali, że najpiękniejsze nadzieje ziści? Dlaczegoż małżonka oderwał od żony, gdy wszystkie dzieci były jeszcze małe? Dlaczegoż matkę zabrał do siebie, gdy jej rodzina tak potrzebowała? Dlaczegoż córka musiała uwiędnąć, gdy jak kwiat piękny mile zakwitała? Dlaczegoż nas wśród najlepszych powodzeń klęska dotknęła? Gdyby się oczy nasze otworzyły tak, iżbyśmy poznali, co by nas spotkało, gdyby nas one klęski minęły, naprawdę na kolanach dziękowalibyśmy Panu, że Jego nie nasza wola się stała. Czy nie słyszeliście o onym człowieku, który się po śmierci ukochanego syna nie mógł uspokoić, ustawicznie płacząc i narzekając? Bóg mu dał widzenie. Śniło mu się pewnej nocy, jakieby życie syn jego prowadził, gdyby nie był umarł. Życie tak smutne, że na widok jego płaczącemu ojcu włosy na głowie ze zmartwienia stawały, co na nim takie wrażenie wywarło, że ze łzami w oczach dziękował Bogu, iż go pacholęciem do siebie powołał. Nie oburzaj się, miły przyjacielu, na drogi Boże, coś serca kochał, mogło się stać żmiją, która boleśnie duszę zatruwa. Zaprawdę, Ojciec, który jest w niebiesiech, najmędrzej wszystkie sprawy urządza. Gdyby oczy nasze raczył otworzyć, z nabożeństwem byśmy się przed Nim korzyli, dziękując Jemu, że tak, nie inaczej wszystko urządził. Przyjdzie kiedyś chwila, w której prawdziwie poznamy, że tym, co Pana miłują, wszystkie rzeczy ku dobremu dopomagają. A znowu przypuśćmy, że oczy nasze mogłyby się tak otworzyć, iżby rzeczy przyszłe z góry przewidziały. Któż by tego nie chciał? Ciekawość wasza nie będzie mniejszą od mojej, a jednak są względy, co przeciw niej walczą. Gdybym dziś mógł wiedzieć, co jutro będzie, to bym jednak nie chciał patrzeć do przyszłości. W sercu człowieka jest pewna ciekawość dowiedzieć się z góry, co w księdze losów jest zapisano, czy światłość, czy ciemność. Przypuśćmy, bracia, żebyśmy się tego dowiedzieć mogli, to cóż byśmy uczynili? Gdybyśmy mądrze postąpić chcieli, to byśmy przyszłość Bogu poruczyli. Uczyńmy tak samo, gdy nam jest zakrytą. Gdybyśmy przyszłość naszą wiedzieli, toćby najmędrzej było ją spędzić w służbie Pana Boga. Uczyńmy tak samo, gdy jej nie wiemy.
Gdybyśmy rzeczy przyszłe wiedzieli, głęboko byśmy w sercu potrzebę wiary uczuli. Odczujmy ją równie, choć rzeczy przyszłych nie wiemy. Ufajmy w Panu, jakkolwiek będzie. Ta rzecz jest pewną, że w grzechach zostawać, nie szukać zbawienia jest niebezpieczną. Niech wam Bóg pomoże duszę swą ocalić, by w takim stanie zginąć nie musiała. Niech was do Jezusa raczy zaprowadzić, a to od razu, bez wszelkiej zwłoki. Gdybyście przyszłe rzeczy wiedzieli, może byście się dumnymi stali, lecz do osiągnięcia takowych pilności trzeba. Może byście też stali się próżnymi, a wam przede wszystkim trzeba pokory. Gdybyście przyszłe rzeczy wiedzieli, to byście może w rozpacz popadli, a wam przede wszystkim trzeba otuchy. A tak nie wiedząc, co jest przed wami, usłuchajcie głosu Ducha Świętego, który mówi: spuść na Pana drogi swoje, a ufaj w Nim, On wszystko uczyni. On wyprowadzi sprawiedliwość Twoją jako światłość, a sąd Twój jako południe. Gdyby oczy nasze były otworzone względem aniołów Bożych, toć byście istne cuda widzieli. Nie zapuszczamy się w spekulacje, ale jakiż widok otworzyłby się, gdybyśmy ujrzeli stworzenie Boże, które nas wszędzie wokoło otaczają. Prorok Elizeusz modlił się do Pana, aby słudze jego oczy otworzył i uczynił tak, a oto góra pełna koni i wozy ogniste około Elizeusza. Tak aniołowie otaczają lud Boży, zatacza obóz anioł pański około tych, którzy się go boją. Psalm trzydziesty czwarty, wiersz ósmy. Aniołom swoim przykazał o tobie, aby cię strzegli na wszystkich drogach twoich, na ręku nosić cię będą, abyś snadź nie obraził o kamień nogi swojej. Niechby w końcu oczy nasze były otworzone, abyśmy na chwałę niebios spojrzeli. Gdzie one są? Nie wiemy, ale daleko od nas być nie mogą. Dusze zbawionych wiedzą, co czynimy, bo się radują nad jednym grzesznikiem pokutującym. Podróż do nieba drogą w te strony nie jest zbyt daleką, bo niedaleko wieczoru było, gdy Pan Jezus na krzyżu rzekł do złoczyńcy: dziś będziesz ze mną w raju. A wątpić nie można, że się tak stało.
Obyśmy widzieli to miejsce chwały przed okiem człowieka dotąd zakryte miejsce zbawienia i wiecznej radości, którą zobaczymy, gdy posłaniec Boży, śmiercią nazwany, nas stąd zawoła. Gdy z oczu naszych spadną jakby łuski, co nie pozwalają, by człowiek cielesny chwały Bożą ujrzał. Jakoż to wspaniałość oglądać będziemy, jasność śliczniejszą nad promienie słońca. Usłyszymy dźwięki przecudnej muzyki, daleko piękniejszej nad dźwięki harf wielu. Ujrzymy chwałę, z którą się świetność króla Salomona porównać nie da. Światłością nad wszelkie światła tego świata, rozkoszą nad rozkosz ziemskiej wspaniałości, słońcem duszy naszej to Jezus kochany na tronie chwały niebieskiej. Ach, jakaż to błogość z Nim pozostawać, a to pozostawać na wieki wieków. Witaj nam poranku wiecznego żywota, zjaw się choćby teraz. Niech Bóg łaskawy raczy to sprawić, byśmy w dzień ostatni, gdy cienie światła na wieki znikną, otwartym okiem chwałę zbawionych oglądać mogli. Maluczko jeszcze Pan do chwały przyjąć nas raczy. Dwa. Ale powróćmy do nauk tekstu przeczytanego. Są pewne rzeczy, co do których oczy nasze muszą koniecznie być otworzone. Względem poprzednich jest do życzenia, aby tak było, ale co do tych, to jest konieczne rzeczą potrzebną. Wymieniam najprzód nasze zbawienie. Przykład Hagary jest pouczającym. Wyobraźmy sobie, jak się rzecz miała. Ona pragnie, a syn jej umiera. Wszystkie jej uczynki są ożywione miłością matki, a jednak studni napełnionej wodą zobaczyć nie może. Oto się znajduje prawie pod jej okiem, a jednak jej nie widzi. Tak się też niejednemu grzesznikowi szukającemu zbawienia powodzi. Oto jest droga wiodąca do Pana, oto jest ścieżka żywota wiecznego, a on jednak jej nie widzi. Prostą jest reguła, że dwa razy dwa są cztery. Niemniej prostą i ta, która mówi, wierz w Pana Jezusa, będzie zbawiony. Spojrzyj na Syna Bożego, a będziesz żył. To rzecz nader prosta. A jednak nikt nigdy takowej nie pojął, aż mu Bóg oczy duszy otworzył. Studnia jest, tylko że dusza pragnąca nie może jej ujrzeć. Chrystus jest, lecz grzesznik nie może go widzieć. Krynica krwi jest, lecz grzesznik nie wie, jak się w niej oczyścić.
Wierz, a będziesz żył, stoi napisano, a to tak wyraźnie, że każdy przechodzeń, choćby i prostaczek zrozumieć to może, a jednak grzesznik, póki Duch Święty serca nie oświeci tej prawdy Bożej, zrozumieć nie chce, ani też nie może. Skądże to pochodzi? Jakaż przyczyna tej nieudolności? Oko Hagary smutkiem i żalem było przyćmione, serce jej było z troskami złamane, przeto nie widziała, co jest naokoło. Tak też są dusze w żalu za grzechy, bolejące nad tym, że przeciw Bogu ciężko zawiniły, truchlejące na myśl o sądzie Bożym, a te nie mogą dojrzeć pociechy Słowa Bożego. Cóż ci to, duszo, w troskach pogrążona? Dobrze, że grzechu swego żałujesz, ale Jezus przyszedł, aby cię wyzwolił. Dobrze, że nad sobą gorzkie łzy wylewasz, lecz Chrystus niesie duszy twej zbawienie. Oto tuż przed tobą stoi Pan zbawienia. Był to brak wiary, który jej oko okrył ciemnością, podobnym smutku już dawniej była. Było to w ten czas, gdy jej Bóg objawił, że syn jej będzie ojcem narodów. Pomyślała sobie, bez kropli wody dziecię moje umrze. Gdyby słowu Pana mocno wierzyła, nigdy by w rozpacz popaść nie mogła. Wiarę utraciła, lecz my jej za to sądzić nie możemy, bo niestety wszyscy równymi jesteśmy. O duszo stroskana, gdybyś ty Bogu wierzyć potrafiła. Nie jest to rzeczą tak wielce trudną, albowiem Pan Bóg kłamać nie może. Inni znów nie widzą, albowiem o sobie wysoko myślą. Gdy zarozumiałość syci się widokiem swych własnych czynów lub praktyk pobożnych, to jej trudno patrzeć na Jezusa Pana i zbawienie Jego. Niech Bóg te łuski, biedny grzeszniku, z oczu twoich zdejmie, bo własna chwała bardzo oczy nasze zaciemnia. Nic tak duszy mocno w ciemności nie trzyma, jak zarozumiałość nad swą własną siłą. O jakże ja pragnę tę Ewangelię głosić wam w ten sposób, abym was uwolnił od zarozumiałości i pozyskał Panu. Przeto jak najprościej umiem głoszę wam drogę zbawienia Bożego, zupełnie zwyczajnych podobieństw używam, aż się to może komu nie podoba. Lecz ja jeszcze prościej mówiłbym do was, gdybym wam przez to przekazał Chrystusa.
On jest nam bliskim, tuż obok stoi, a zbawienie Jego tuż przy nas istnieje. Nie trzeba nic więcej, jak Panu zaufać, a zbawienia Jego pewni być możemy. Ale cokolwiek o tem powiadamy, tego jestem pewnym, że jeśli zbawienie Pańskie ujrzycie, to tylko przez łaskę wszechmocnego Boga. O, by nam Pan Bóg oczy otworzył, abyśmy poznali, że krew Chrystusa, Syna Bożego, od grzechów nas czyści. Trzy. A teraz na inny przedmiot przechodzę. W obecnym stanie życia naszego bardzo potrzeba, aby nam oko duszy zostało otwarte. Dla niektórych z nas jest to po prostu potrzebą naglącą, abyśmy w ciemności grzechu nie umarli. Oto człowiek młody, który tylko ciału i rozkoszom żyje, oby on tylko choć pół okiem przejrzał i poznał, w jakiem jest niebezpieczeństwie. Nie jeden człowiek tego nie rozważy, aż będzie za późno. Obym mu ręką mógł ochłodzić czoło, aby go gorączka nieco ominęła i trzeźwym okiem poznał stan swej duszy. Oto dziewczyna puszcza się na świat i w towarzystwie szuka zabawy. Niedaleko jeszcze dotąd postąpiła. O siostro moja, niech cię Bóg powstrzyma i oko duszy otworzyć raczy. Jeden krok naprzód do światowości może na wieki duszę twą zagubić. Oto przemysłowiec dotąd swe sprawy prowadził rzetelnie według rozkazu Słowa Bożego. Dziś jest na rozdrożu, rozmyśla o tym, czy nie będzie lepiej, gdyby korzystał jak tylko się da. Bracie mój kochany, niech Bóg oczy twoje otworzyć raczy, abyś się przekonał, że zbankrutowanie, choć to rzecz przykra, zawsze jest lepsze niż bankructwo duszy. Mam przed sobą ludzi, co o samobójstwie duszy rozmyślają. Ześlij na nich, Panie, promień Twego światła, porusz ich oczy swym palcem, o Panie, aby poznali, co myślą uczynić, a od wiecznej zguby racz ich uchować. Nie mogę niestety o wszystkich stosunkach życia pamiętać, lecz mam to uczucie, jak gdybym mówił do ludzi młodych, co niebezpieczną koleją idą. Stań, bracie kochany, zatrzymaj się nieco, zastanów się teraz pokornie przed Bogiem nad przyszłością swoją i rozważ dobrze, nim dalej postąpisz. Jeden krok naprzód, a zguba twoja zapieczętowana. Zastanów się, słuchaj, co Bóg wieczny mówi do serca twojego. Odwróć się od grzechu, szukaj Zbawiciela. On się da znaleźć, a będąc z Nim złączon, poprowadzisz życie, co serce twoje napełni spokojem, a ciebie do chwały Pana przywiedzie.
Lecz jeśli pokusy myślisz usłuchać, co głosem syreny do upadku wabi, na wieki możesz duszę swą zagubić. Niech ci Bóg pomoże zatrzymać kroku, a niech się stanie, co Pismo mówi. Bóg oczy jego otworzył. A teraz, zaniechawszy tych myśli, chcę wam przypomnieć, że się do wieczerzy pańskiej zabieramy. Niech nam co do niej Pan oczy otworzy. Którzy z was Pana kochają, nie zechcą siedzieć w pałacu Jego, jakoby niewidomi, owszem, pragną widzieć, co im łaska dawa. Spojrzyjmy przed się otwartym okiem, abyśmy widzieli, że Jezus jest z nami. Nie mniemajcie, jakby był daleko od nas, na wysokim niebie. On jest między nami tak swą osobą, jak według ducha, albowiem powiedział: oto ja jest z wami po wszystkie dni. A znowu, jeśli odejdę, przyjdę zasię do was. Do Niego westchnijmy słowami pieśni, wołając: o Jezu ma radości, duszy mej światłości, wszego świata kochanie, przyjmij me dziękowanie. Jakże ja zgubnej miary Twoje ważyć mam dary, któremi posilone serce moje zemdlone. Dziękuję Ci, mój kochany, za boleści, za rany, któreś cierpiał z litości, za moje nieprawości. Za Twoje okrutne męki czynię gorące dzięki, za wzdychanie tęskliwe, za łzy Twoje rzewliwe. Za Twą miłość stateczną chwałę daję Ci wieczną i za śmierć, co mi w niebie sprawiła byt u Ciebie. Niech ma dusza, mój drogi, przez ten związek przebłogi w gorącej trwa radości być godną Twej miłości. Niech Pan Bóg oczy nasze otworzy, abyśmy widzieli, jakim jesteśmy w Chrystusie Jezusie. Żalimy się, że sami w sobie jesteśmy brzydkimi, aleśmy w Chrystusie oczyszczonymi. Sami w sobie błądzimi, aleśmy w Chrystusie mocno utwierdzeni. Sami w sobie jesteśmy słabi, ale w Nim silnymi jesteśmy. Pewien chrześcijanin poszedł niedawno odwiedzić dziecię śmiertelnie chore, dziecię, które wiarą Pana się trzymało. Wtem chłopiec wyciągnął wycieńczoną dłoń, mówiąc: siła moja w Panu. Był tak osłabionym, że ledwie palcem ruszyć potrafił, lecz się czuł silnym w Chrystusie Jezusie.
Tak myśmy słabymi we wielu rzeczach, lecz wszystko możemy przez Pana Jezusa. Myśmy tak nikczemni, a jednak tak drodzy w Chrystusie Jezusie, jak perły zacne i skarby Pana najkosztowniejsze. Sami w sobie wszyscy jesteśmy grzesznymi, lecz w Chrystusie Panu doskonałymi. O jakżeśmy tedy Nim ubłogosławieni, my, członki ciała, którego On głową. Panie, otwórz nam oczy, byśmy to widzieli. A w końcu, drodzy przyjaciele moi, niech Bóg otworzy oczy nasze, abyśmy widzieli, czem w Nim będziemy. Niedługo potrwa, a już z Nim przebywać będziemy. Niedawno nam miły brat i robotnik Winnicy Pańskiej w młodych latach życia został odwołany. Kąpał się w morzu, naraz przyszła fala, unosząc go z sobą i więcej go oko nasze nie widziało. Myśmy się dużo po nim spodziewali, a Pan tak prędko zabrał go do siebie. Starsi przyjaciele nas opuścili, idąc do Pana na Jego wezwanie. A nim miesiąc upłynie, a nim się znowu u stołu Pańskiego wespół zgromadzimy, ilu z nas odejdzie do chwały Pańskiej. O niech Bóg raczy otworzyć nam oczy, byśmy przez wiarę chwałę tę widzieli i za nią tęsknili. Trudno wam zgoła o tem pomyśleć, że ta biedna głowa otrzyma koronę, te biedne kolana i nogi drżące odżyją zdrowiem. Skromną izdebkę swą opuścicie, a w przybytkach Bożych mieszkanie zajmiecie. Trudy, utrapienia tu zostawicie, a w wiecznej radości przebywać będziecie. Płacz i narzekanie będzie ukończone, a Bóg otrze łzy z oczu waszych i wiecznie z Panem przebywać będziecie. Teraz każdy kamyk na drodze do kościoła naszego znacie, bo nie ma niedzieli, by was tu brakło. Tam po ulicach ze złota pójdziecie, a śpiewów anielskich słuchać będziecie, bo czego oko nie widziało i ucho nie słyszało, to Pan tym zgotował, co się go boją. O Panie Boże, racz nam błogosławić w Chrystusie Jezusie. Amen.